Odcięliśmy się od zła systemu komunistycznego. Powiedzieliśmy jasno, chcemy budować naszą demokrację bez systemu komunistycznego. Tak, potrzebujemy partii prawicowych i partii lewicowych z wrażliwością społeczną, ale bez komunistów i bez komunizmu. Bo komunizm był zły. Tak jak niemiecki narodowy socjalizm był zły, tak komunizm był zły. Ale przyszedł i powrócił trzynastego grudnia. Całkiem niedawno. Powrócił trzynastego grudnia. Postkomuniści z marginalnym poparciem społecznym, za sprawą politycznych i partyjnych układanek, dostają najważniejsze funkcje w państwie polskim. Po tym trzynastego grudnia przywraca się funkcjonariuszom Służby Bezpieczeństwa i tym, którzy gasili to światło wolności. Przywraca się przywileje emerytalne. Bohaterowie naszej wolności żyją często gorzej niż ci, którzy chcieli nas zniewolić. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej nigdy nie zgodzi się na brak dziejowej sprawiedliwości. Niech żyje Polska! Precz z komuną!